La Rochelle, test Dufour czterdzieści cztery. Najnowszy jacht, który miał premierę w Düsseldorfie w styczniu. No i tak nam się spodobał, że bardzo chcieliśmy go testować. Zostaliśmy zaproszeni właśnie w maju przez stocznię i jesteśmy w trakcie testów na akwenach koło La Rochelle. Jacht zaraz Wam opiszemy. Jacht Dufour czterdzieści cztery, najnowsze dziecko stoczni. Jacht naprawdę zrobił ogromne na mnie wrażenie. Jesteśmy na dziobie, dziób bardzo pięknie wyłożony tikiem. Wyposażenie tego jachtu jest bardzo dobre, jak to testowy jacht, ale polecam wszystkim. Po pierwsze, warto mieć możliwość postawienia samohalsującego się foka, który no, wraz z opcją rolowanego grota w maszcie pozwala nam na naprawdę napływanie solo czy z niedoświadczoną załogą. Ale to mówię, jeżeli mamy wtedy taką konieczność, że pływamy właśnie albo czy sami, czy, czy z niedoświadczonymi. Normalnie proponuję, żeby mieć pełną opcję, czyli począwszy od tych pięknych pokładów tikowych, poprzez, poprzez możliwość postawienia genuły, czy też um, genakera, na którym dzisiaj pływaliśmy. Super się pływało i tak wygląda. Zobaczcie, półpokłady są bardzo szerokie, bardzo wygodne, bardzo bezpiecznie się przechodzi, nie mają żadnych występów, nic. Szoty foka, tak jak powiedziałem, fok samohalsujący się na, na takiej prowadnicy poprzecznej, a genuę mamy na prowadnicach wzdłużnych tutaj, wzdłuż nadbudówki. Do przechodzenia oczywiście mamy handrelingi, tutaj możemy się ładnie tego złapać. Szoty są doprowadzone w okolice sterówki, tutaj łatwo je obsługiwać. Mamy parę elektrycznych i parę mechanicznych. W tej chwili mamy na, na kanapach takie fajne, miękkie siedziska. To się bardzo łatwo zdejmuje i wtedy zobaczcie, jakie tutaj są przejścia. Dookoła sterówki można dookoła przejść wygodnie po tych płaskich półpokładach i tutaj jednym stopień jesteśmy w kokpicie centralnym. Klapa, no, tak jak normalnie w dzisiejszych jachtach jest taka klapa kąpielowa z tyłu, po której wygodnie zejść do wody. Oczywiście mamy tutaj prysznic, żeby się opłukać. No i wyposażenie Tutaj akurat mamy grilla, a może być i kuchenka. Przeważnie tu się montuje grilla, zlewozmywak. Zamykamy i mamy pod spodem ewentualnie bakist. Tych bakist jest bardzo dużo, bo zobaczcie, tutaj mamy w tylnej części trzy takie bakisty, pod, pod siedzeniami są bakisty w tym kokpicie centralnym. Tutaj e, takie fajne schowki pod tym, pod tym podnoszonym takim schow, stopniem. Tam mamy schowek na szoty. O, i tak wygląda. No i takie wygodne kanapy, gdzie możemy się wygodnie oprzeć o, o wystającą część nadbudówki. Fały i regulacje są doprowadzone tutaj, jak, no to takie tradycyjne już właściwie ustawienie, są w okolicy zejściówki, która jest bardzo szeroka, bardzo głęboko wycięta, bardzo to dzięki temu bezpiecznie i łatwo wejść do środka. No cóż, olinowanie masztu tradycyjne. Zobaczcie, maszciec podparty dwoma parami salingów i na boki usztywniony wantami kolumnowymi również dwie pary. Warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę na jedno. Bardzo wygodne są te sterówki. Bogate wyposażenie. Tu mamy ster strumieniowy. Naprawdę to jest to, co polecam wszystkim. Nie oszczędzajmy na dodatkowym wyposażeniu, czy to będzie kontrolno-sterownicze, czy też po prostu żeglarskie. Potem nagle w trakcie rejsu się okazuje, że czegoś nam brakuje. Tutaj nam niczego nie brakowało. Steruje się pierwszorzędnie. Naprawdę wspaniale on idzie na wiatr. A właściwie można puścić kierownicę, nie ma ani nadsterowności, ani podsterowności, czyli idzie tak jak trzeba ten. Jedynie jak się postawiło genakera, ale to już normalne, a na tym genakerze jak przychylę, to troszeczkę dostaje nadsterowności, ale to się w ogóle nie czuje na sterze. O, i tak wygląda pokład i kokpit centralny Dufoura czterdzieści cztery.
Jesteśmy we wnętrzu Dufoura czterdzieści cztery. To jest kajuta dziobowa. Trochę mamy głośno, ponieważ są warunki e, dosyć spartańskie. Jesteśmy na wodzie, nawet w tej chwili silnik pracuje, no ale nieważne. E, to jest, tak jak powiedziałem, kajuta armatorska. Cały dziób zajmuje. Ma wydzieloną e, kabinę W C na lewej burcie. Liczne okienka, wszędzie wpada światło przez luki górne, szafeczki, wszystko bardzo pięknie, pełna wysokość stania. I oczywiście, tak jak powiedziałem, oddzielnie tutaj jest kabina prysznicowa schowana za, za tymi drzwiami. Tak to wygląda, wszystko jest ładnie, bardzo wykończone. Jest bardzo jasno, jest wysoko. Z kajuty dziobowej, armatorskiej, wchodzimy do głównego salonu, mesy. Wyjątkowo obszerny, wyjątkowo wygodny i proszę zobaczyć, jak oryginalnie zabudowany. To jest na lewej burcie kącik biesiadny z takim sześciokątnym stołem, a z takimi pufami, siedziskami dookoła i na lewej burcie, tak jak powiedziałem, jest część pierwsza kambuza, a tu jest na, po lewej stronie e, umywalka, szafki, natomiast po prawej mamy część kuchenną, kuchenka jednym słowem, lodówka i taki blat w poprzek, w poprzek kajuty. Za nią jest kącik wypoczynkowy. Tutaj w tej chwili leży taka walizka, ale normalnie tam się wkłada te pufy i robi się taka fajna leżanka. Szafki gospodarcze pod sufitem, bardzo ich jest dużo, jest bardzo tutaj jasno, duże okienka boczne, luki sufitowe. Proszę bardzo, jak to ładnie wszystko wykończone. I w tej wersji mamy dwie kajuty rufowe, symetryczne. Tutaj trochę jest bałaganu, jak to na, podczas pływania. I tutaj mamy kabinę toaletową W C na prawej burcie, a natomiast na lewej mamy kabinę prysznicową. Oczywiście opcjonalnie można to zupełnie inaczej wyposażyć. Zobaczcie, jak jest jasno, jest pełna wysokość stania, wszystko się tu zmieści. Natomiast na mnie największe wrażenie robi naprawdę ten kokpit e, główny, czy też mesa, mesa, salon e, z tym eleganckim, oryginalnym stołem. Ten stół może być obniżony. No i, i kambuz podzielony jak gdyby na dwie części, to już taka jest wizytówka Dufoura, że on bardzo na wielu jachtach właśnie stosuje taką metodę, że kambuz składa się jak gdyby z dwóch części. Proszę bardzo, jest jasno, wysoko.
Bardzo elegancko, bardzo oryginalnie. Przecież mamy przez tutaj w przedniej części mesy e, wspornik masztu, czy też kawałek, dolną część e, masztu, która przechodzi przez mesę. Ona jest obudowana na jasno, na miękko, tak żeby nie, nie zwracało uwagi i zupełnie nie przeszkadza we wnętrzu. Tak to wygląda. Mesa.